Cześć moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie w Minionkach, Minion Paradise. Mamy party pointsy nazbierane. Patrzcie, ile rzeczy możemy teraz zbierać. Mamy przyspieszenie na 15 minut, już troszkę wykorzystałem je. Dzięki czemu zbieramy jak najwięcej, ile się da, słuchajcie, tych surowców. Aj, wydaję monety niepotrzebnie. W przyspieszonym tempie, misklikiem, za szybko chcę to wszystko robić. No ale bardzo mnie to cieszy, słuchajcie, bo popatrzcie, bambusów mieliśmy bardzo mało, teraz ich nazbieraliśmy tyle, że szok normalnie. Tu możemy, słuchajcie, zdobywać kolejne fundusze. Patrzcie, ile za to dostajemy. Tylko mogę wypełniać te fawory. Nie no, tego nie wypełnię. No dobra, ale bambusy zbieramy. Jak najbardziej, coraz więcej pędów. Po 3. No i dzięki czemu, słuchajcie, <clears throat> wszystko fajnie idzie. Dajemy sobie z tym radę. Dobrze. No tu mamy 3 takie za 2600. Nie wiem, czy mi się to opłaca, bo tu potrzebujemy 4 takie. No to mógłbym to wytworzyć ewentualnie. Prawda? Już tu miejsca nie ma. Dobra. Zbieramy pędy. Bardzo potrzebujemy tak naprawdę tych muszelek w sumie. Znaczy, zobaczymy w sumie, zobaczymy, czy się skuszę na to. Albo skuśmy się na tę wymianę. Czemu nie? Słuchajcie. Co my tu mamy? Done, done, done. Okej, patrzcie, punkty kolejne. No i powoli będziemy mieli, mnie to bardzo cieszy, powoli będziemy mieli, moi kochani, wykonane to zadanie. Tu te lody możemy robić. Zrobił te lody jednak. Jak najwięcej tych główek, bo to jest na to zadanie. Dobra, party pointsy na razie spoko. Na razie nie potrzebuję ich jakoś bardzo. Jak tu mamy? 8, 4, 9, ok. Zobaczmy, co my tu mamy w tych zadaniach. To bierzemy. Bambusy. Deskorolki nie oddam. Ale powoli do przodu.
No i szybko możemy te, słuchajcie, zadania wykończyć, dzięki czemu dostaniemy więcej punktów. Kokosów na razie nie chcę. Ok, kolejne bambusy. No ja czekam na to, słuchajcie, żeby potem te budynki zrobić. Zobaczmy, co my tu mamy. To albo to. Nie bardzo, bo ja chciałbym wybudować budynek z papryczką za 7000. Niewiele nam brakuje. Wiecie co, mogę się pokusić o te na pewno o to. Ajajaj, 4 takie, nie, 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 nie. Kostek lodu nie sprzedaję. Nie ma, że boli. Dobrze. Tutaj te pędy z bambusa. Powoli i zbudujemy sobie ten budynek za 7000. To jest bardzo fajne akurat. Ok, mamy wszystkie. Cyk, cyk, cyk. I te bambusy tutaj sprzedajemy. Właśnie za 300. Kokosy też. Proszę bardzo. I teraz możemy wybudować make stuff. O, papryczkę. O to chodziło. Pole papryczek. Pięknie. Dajmy, słuchajcie, monety złote, żeby więcej pracowników. Dobra. Więcej pracowników wytwarzało. Dobra, teraz tak, konsumpcja. Mamy 10 tego, to sobie damy tu. Kokosów w ogóle. Muszelki 3. Dobra. <clears throat> Powiem wam szczerze, że wytwarzanie tych dóbr idzie nam wyśmienicie. Oni sobie tu robią. Kosiarę dostaliśmy. Są pędy bambusa. To w ogóle jest informacja, że możemy expand, powiększyć to, nie? To robimy tak. Teraz mamy na 100, także o 10 powiększyliśmy. Możemy więcej produktów wytworzyć. No tu musimy... O, z czego brakuje nam? Aha, granatu. Ale on się tworzy, więc spoko. No i zaraz party times będzie. No patrzcie, wszystko <laughs> tak pobraliśmy, że nie ma czego brać w sumie z tego. Ja się staram tutaj wszystko zapełnić, a tu tak, słuchajcie, mamy z tego pod dostatkiem tyle. Fajnie, bardzo nam się rozwija farma przez to, nasz raj minionkowy, przez to, <clears throat> że jest ten licznik lepszy.
Brakuje nam tutaj. Zaraz to, słuchajcie, wygramy. Znaczy wygramy. Mamy tak rozwiniętą naszą bazę teraz, naszą wyspę minionkową, że normalnie bardzo się cieszę. Naprawdę. Wszystko się tu wytwarza w takim tempie, że jestem naprawdę pod wrażeniem. Tu mamy te, co to jest? Papryczkę tu potrzebujemy. Tutaj znowu kosiarkę dostaliśmy. Nieźle. Zróbmy sobie jeszcze jednego tego. Tu muszelki. Naprawdę idzie nam wyśmienicie. Jak z papryczkami? No tutaj aż 25 minut, więc długo się wytwarzają papryczki. Kokosy jak tam? Zbieramy, zbieramy. Bo tu mamy zadania kolejne. Proszę bardzo. To do śmietnika. Deskorolki też, nie oddam deskorolek. Ten chce 5 tych. Ale tutaj idzie, słuchajcie. Jeszcze tyle przedmiotów dodatkowych. Kostka tu jest jakaś. Co oznaczają te tajemnicze kostki? Jestem ciekawy. O co chodzi z tymi kostkami? Ten mystery box. Są settings, ustawienia. Dobra, kokosów na razie nie potrzebuję. Popatrzcie, kilof znowu wypadł. Nie wiem, słuchajcie, co to oznacza, ale mam nadzieję, że coś dobrego. Dobra, tutaj 3T. To jest jeden ten. Fajnie. I tu potrzebujemy 4 papryczki i jeden ten mieczyk. Ale go zrobimy za niedługo pewnie. A papryczki jeszcze tu będą się robić. Także bardzo sprawnie nam to poszło. Jakby nie było. Mamy na fulla te pędy bambusa. Trzeba tu zrobić jakiś renament. Dobrze.
Dobra, tu musimy przemeblować to wszystko. Tu jest piła. No nie mamy miejsca na tej wyspie minionkowej. Tu będzie kolejne rzeczy potrzebne będą. Ale myślę, że sobie poradzimy. No i niedługo, za chwilę będziemy mieli imprezkę. I znowu takie szalone wytwarzanie. Także spoko. Zobaczmy, jak tutaj jest, bo tu mamy na sprzedaż te rzeczy. Może ktoś kupi od nas. Byłoby fajnie, żeby pomóc nam się rozwinąć, bo jeżeli make stuff, to już mamy prawie full. Jedynie te kokosy możemy robić, ale to mix stuff. Tutaj będziemy brali Treat Boutique, tak, za 8000, że to kosztuje sporo. Any District Activity. Aha, musiałbym to zrobić. Szczerze to na razie tego zadania nie będę robił. Musimy 4 papryczki zrobić. Ale to już w następnym odcinku. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć!